Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć, w jaki sposób przewożę swoje psy. Na co dzień jeżdżę Oplem Movano. To bus siedmioosobowy z paką przystosowaną do przewozu w moim przypadku materiałów budowlanych i właśnie tym autem wożę Jackiego i Nukę. Na początku plan był taki, żeby kupić auto terenowe, głównie do wożenia psów. Problem w tym, że większość terenówek okazała się po prostu za mała. Dopiero padło na Rama tysiąc pięćset, ale wiecie, nawet używany samochód tego typu to ogromny wydatek. Powodem, dlaczego myślałem o zakupie pick-upa czy dużej terenówki, był prosty. Movano często zakopywało się w terenie. Wystarczyło zjechać na pobocze i koniec, opony nie dawały rady. Dlatego pomyślałem o używanym pick-upie z napędem na cztery koła. I tutaj na genialny pomysł wpadła moja żona, która zaproponowała, żebym zamiast kupować, kombinować z zakupem auta terenowego, założył po prostu opony terenowe do Movano. Na początku, muszę przyznać, brałem to trochę z przymrużeniem oka, ale po czasie stwierdziłem, dlaczego nie, warto, warto spróbować. No i posłuchałem żony. Powiem Wam, że to była naprawdę genialna, genialna decyzja. Opony terenowe zrobiły, a właściwie robią super robotę. Teraz nie boję się wjeżdżać tam, gdzie wcześniej mogłem tylko pomarzyć o tym, żeby tam wjechać. A przy tym zaoszczędziłem naprawdę masę kasy, bo zamiast inwestować w kolejny samochód, nawet używany, wystarczyło zmienić ogumienie.
Do tej pory jeździłem praktycznie jak większość na oponach typu A T, ale w tej chwili właśnie mam założone M T ki. Są głośne na asfalcie, ale w terenie robią naprawdę, kurczę, mega robotę. Odnośnie Opla Movano, to trzeba przyznać, że ma ogromną pakę. Psy mają dużo miejsca, mogą się swobodnie poruszać. A żeby poprawić im komfort, uchylam tylny rząd siedzeń, a właściwie siedzisko, co daje naprawdę fajny efekt. Powstaje otwór, przez który powietrze może swobodnie przepływać. Robi się taki naturalny tunel wentylacyjny pomiędzy kabiną a częścią bagażową. I teraz jak mam te siedzenia uchylone, to powietrze wpada jeszcze lepiej, kiedy otworzę szybę boczną od strony pasażera. Wtedy zimne powietrze wlatuje przodem, wpada pod te, pod te podniesione siedzenia, a następnie do tyłu i pięknie rozprowadza się po całej przestrzeni. Na końcu wlatuje do góry przez wywietrznik w suficie, który wywierciłem. To działa jak naturalna klimatyzacja. Proste rozwiązanie, ale daje świetny efekt. Ten, <clears throat> wracając do tego wywietrznika w suficie, to on działa tak, że napędza się w momencie, gdy zaczynasz jechać, bo na postoju to tak, no tak działa, bo działa. Ale jak jadę, to powiedzmy on się zaczyna obracać coraz szybciej i szybciej i szybciej i powiedzmy im szybciej jedziesz, tym szybciej ma za zadanie wyciągać powiedzmy gorące czy ciepłe powietrze z wnętrza na zewnątrz. Dodatkowo dołożyłem też dwa duże wentylatory po około pięćdziesiąt centymetrów średnicy. Są zamontowane na tylnej grodzi i skierowane w dół. Dodatkowo zamontowałem regulator napięcia na przedniej desce rozdzielczej, więc mogę sterować ich mocą praktycznie. Wszystko mam w zasięgu ręki. Ważna uwaga, nie należy ich rozkręcać na maksymalną moc. Najlepiej samemu wejść na pakę. Ja tak zrobiłem. I sprawdzić, przy jakich obrotach nawiew jest optymalny, żeby psy się nie stresowały. U nas w zakresie od zera do stu wentylatory ustawione są maksymalnie tak na, no nie wiem, trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści pięć procent. W upalne, w upalne dni ten system, powiem Wam, działa naprawdę, kurczę, znakomicie.
Psy jak wychodzą z paki, to mają sierść, jak je głaszczę po przyjeździe na przykład na miejscówkę czy do domu, jak je głaszczę po sierści tego, to normalnie, mówię Wam szczerze, one mają chłodną tą sierść, mają chłodną sierść na sobie, co świadczy, że ta wentylacja działa naprawdę bardzo dobrze. Żeby wyprzedzić Wasze pytania, a co z bezpieczeństwem psów? psów? Otóż moje owczarki podróżują luzem. Bez klatek czy szelek. Są ogromne i w mojej ocenie nie ma sensu ich wciskać w transportery. Jeżdżę maksymalnie dziesięć kilometrów od domu, zawsze rano, kiedy ruch na drogach jest praktycznie zerowy. Myślę, że możemy czuć się bezpiecznie. Transport busem z pieskami dla mnie to świetny sposób. Pamiętam, jak jakoś, jakiś czas temu bardzo nad tym ubolewałem, że nie nauczyłem psów jeździć ze mną autem. Już od dawna się to zmieniło. Dzięki temu możemy dużo więcej zwiedzać. Zachęcam Was, uczcie swoje psy jeździć w, w autach na spacery z naszymi pociechami. Też był problem, ale tylko konsekwencją osiągnęliśmy to, że w końcu pojechały. Jeśli ktoś ma busa albo myśli o zakupie takiego auta do przewozu pupili, to naprawdę mogę polecić takie, rozwią- takie rozwiązanie. Nie musi to być od razu auto górnych lotów. Może to być bus dwu-, trzyosobowy. One z reguły są tańsze i w zupełności wystarczają. Czy no wystarczają? W zupełności wystarczą. Ja mam podobnie, tylko że ja mam siedmioosobowe auto, bo takie mi było potrzebne do firmy, no i tak, tak sobie z, z niego wykorzystałem właśnie to, że, że, że możemy tak z psami jeździć, nie? <clears throat> Jeśli chodzi o mnie, to jestem naprawdę bardzo zadowolony. Moje psy też i to jest najważniejsze. No cóż mogę więcej dodać? Chyba tyle. Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że zainteresowałem Was tematem i zainspirowałem ewentualnie takim rozwiązaniem. Pamiętajcie, nowe materiały wrzucam w każdą niedzielę między godziną siedemnastą a osiemnastą, no czasami między siedemnastą a dziewiętnastą. Serdecznie Was zapraszam, zapraszam, będzie mi miło, jeśli znowu się spotkamy. I jeszcze jedno, pozdrówcie swoje psy, swoje pociechy ode mnie, od Jackiego i od Nuki. Pozdrawiam Was ciepło i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć, trzymajcie się.